Mnie zawsze zastanawiała ta szczególna umiejętność kobiet do twierdzenia, że jeżeli one rządziłyby światem, jeżeli one by go urządzały, no to mielibyśmy raj. Zobaczcie tutaj wypowiedź Danuty Hübner.
I że potrafią bardziej łączyć różne sznurki, widzieć te wszystkie współzależności, a dzisiaj wszystko zależy od wszystkiego innego, powiedziałabym. Więc to też wnoszą, myślę, kobiety i też to, co dzisiaj jest ważne, ja zawsze mówię, gdyby Putin był kobietą, nie byłoby wojny. Wnoszą też taką zdolność do, do, do przekonywania, do szukania kompromisu, do właśnie niebycia agresywnym, nie wywoływania konfliktów. Nie potrzebują kryzysu, żeby potem z niego wychodzić, wręcz przeciwnie, unikają sytuacji kryzysowych niepotrzebnych. Więc myślę, że wnoszą swoją do, do jakby do sposobu traktowania wszystkich wyzwań, wnoszą co, coś takiego, co bardzo dobrze służy Europie i, i miejmy nadzieję, że, że te hasła kobie, Europa jest kobietą, które lubimy powtarzać.
No właśnie do tego za chwilę. Za
Gdyby Putin był kobietą, to najprawdopodobniej nie byłoby wojny. Co z tego, że według danych statystycznych królowe prowadziły wojny częściej niż królowie i to tak gdzieś o jedną trzecią częściej. Dlaczego tak było? Nie jestem w stanie powiedzieć, ale chyba kładzie to kłam teorii, że gdyby nie ci straszni mężczyźni, to tych właśnie konfliktów zbrojnych by nie było. No chyba że założymy, że wtedy miałyby zostać same kobiety w służbach zbrojnych i one nie byłyby w stanie tej służby zbrojnej zorganizować, ale wtedy mógłby być też problem ze zorganizowaniem całego państwa. Z czego to się bierze? No, jest to element otaczającej nas gynocentrycznej rzeczywistości, która buduje narrację, iż kobiety są istotami w pewien sposób doskonałymi i niepotrzebującymi płci gorszej mężczyzn. Ponieważ no, to my jesteśmy problemem, to przez nas są wojny, nieszczęścia, gradobicie i koklusz. Za to już też prawdopodobnie w wyobrażeniach pań feministek odpowiadamy. A to czyni krzywdę obu płciom, bo nam jest razem lepiej niż osobno. Ale jeżeli kobiety mają przekonanie, że my jesteśmy niepotrzebni i generalnie jesteśmy problemem, a nie rozwiązaniem wielu problemów, no to one z kolei dochodzą do wniosku, że jeżeli już mamy być razem, to mężczyzna powinien jakoś udowodnić, że nie jest tak totalnie bezużyteczny. I możemy wtedy wpaść na stwierdzenie, że świat jest pełen bezużytecznych mężczyzn, którzy rozczarowują te wspaniałe kobiety, które właśnie są kompletnymi istotami niepotrzebującymi drugiej płci. Może nie do końca niepotrzebującymi, one chcą co najwyżej drugą płeć, ale tylko taką wybitną, dopasowaną do niej. Nie ma w tym wszystkim miejsca na oczekiwania mężczyzny, a skoro nie ma w tym wszystkim miejsca na oczekiwania mężczyzny, duża część mężczyzn dochodzi do wniosku, to po co? I w tym momencie kobiety będą mogły się przekonać, jak wygląda świat, w którym one faktycznie wszystkim zarządzają, bo coraz większa ilość mężczyzn będzie stwierdzała, nie chce mi się, radźcie sobie same.